No i tyle. Tyle mam do powiedzenia. Moja mina mówi wszystko. To jest pan Ermenegildo Zegna, mój stary przyjaciel z lumpeksu. Złowiłem już marynarę od tej marki. Spodnie udało mi się wyłowić. Kąpielówki pierwszy raz. I to widzę, że to jest vintage'owe, jeszcze przed rebrandingiem, kiedy to się nazywało rzeczywiście Ermenegildo Zegna, a nie samo Zegna. Ermenegildo Zegna to jest top of the top. To jest numer jeden. Oni w zasadzie, jeśli chodzi o tkaniny, to konkurują z Loro Pianą i tam jest po prostu walka o pierwsze miejsce, o szczyt. To też jest firma z ogromną tradycją, ze świetnym dziedzictwem i ogromną jakością. Ja uwielbiam tę markę. Znajduję ją w lumpeksie, ale nie często. I może nawet dobrze. Gdybym znajdował ją często, to tak bym się nie cieszył, jak na przykład tymi spodenkami. Ceny nowych to jest jakieś 1000 plus, w odsprzedaży dwie stówki. Tu kosztują 18 zł. No. Kusi, żeby pogonić, ale ja jestem jeszcze przed urlopem, więc polatam sobie na plaży w Stegnie. Dobra, moja ostatnia nadzieja, dział ze spodniami męskimi. Za sport podziękuję. Może coś eleganckiego wpadnie. Jakiś dobry materiał. O, to jest przyjemne, to musi być wełna. A marka? <laughs> No proszę, H&M. Ale dali wełnę? Okej, no teraz jest wszystko jasne. Martin Margiela. Margiela. Czyli kolaboracja, jedna z tych kolaboracji słynnych domu projektanckiego i H&M-u. O co w tym w ogóle chodzi? No to dom projektancki, tak? Z samego szczytu łaskawie wyciąga rękę ku nizinom, ku sieciówkom, żeby ten towar mógł wypłynąć trochę na szersze wody i trafić do odbiorców, którzy są mniej majętni. To i spoko, jakby nie ma z tym problemu. Ja przynajmniej nie mam z tym problemu. No i jakim dobrym stanie, ktoś w ogóle w tym nie latał. Okej, no i to jest sztosik. To jest wygranko dzisiejszego dnia. Ładnie odszyte, guzik, kancik, wszystko się zgadza. Jest troszkę do oprania tutaj na górze, ale to nie ma problemu, to zejdzie. No dobra. Rzecz w tym, że to jest drop malutki, bardzo mało rzeczy, to nie jest regularnej produkcji, to się pojawia i znika i ludziom odwala. To potem zaraz po wyrzuceniu takich kolekcji na rynek, on te rzeczy potrafią osiągać w odsprzedaży astronomiczne ceny, potem to się uspokaja, ale nadal zachowuje cenę bliską ceny sprzedaży. To wychodzi ze mną. Warto było do samego końca przekładać, przeglądać. W plecach już mnie łupie, ręce mam już u kolan. Ale było warto. Ten lumpeks mnie kupił. Nie chodzi o przymierzalnię, wystrój, obsługę, czy ktoś tam niesie za mną torbę, czy ładnie pachnie, mnie to nie obchodzi. Liczy się towar. A tu jest włoski towar, czyli trafia prosto w moje miał miał, prosto w serduszko. No ja tam będę wracał. Do widzenia.
I jest perełka. Przemek upolował spodnie z kolaboracji sieciówki H&M i Maison Margiela.
Spodnie kupiłem za 18 zł. Wystawię je za 300, czyli za okolice, w których lata gdzieś po serwisach do sprzedaży.